Cześć, witajcie na kanale GiT. Ja jestem Burzyk i zapraszam Was dzisiaj na test Dream Machines DreamKey na przełącznikach Kailh Brown. Była u nas myszka, była podkładka, czas na klawiaturę mechaniczną dla graczy. DreamKey to klawiatura, która dotarła do mnie w całym czarnym, takim jednolitym pudełku. Nie za wiele na nim jest poza taką techniczną wizualizacją na froncie, bo to nawet nie jest taka prawdziwy render. Nie ma specyfikacji technicznej na pudełku, nie ma informacji producenta, no taki dość tajny produkt wydaje się być w środku. A co poza klawiaturą? Przewód USB wypinany, możemy spokojnie go sobie wypiąć z klawiaturki. 8 wymiennych nakładek na przyciski oraz kluczyk do właśnie ich wyjmowania. Jest też dorzucona jakaś tam karteczka z podstawowymi skrótami klawiatury, ale nie jest to ani instrukcja obsługi, ani tak naprawdę żadna karta gwarancyjna. No zawartość zestawu, przyznam szczerze, dość skromna, ale te wymienne nakładki na przyciski i kluczyk zawsze dobrze, że się znalazły. DreamKey to pełnowymiarowa, ciężka, przewodowa klawiatura dla hardkorowych graczy. Jej wymiary to 437 na 135,5 na 29 w niższym i 39 w wyższym ustawieniu profila. Mamy tutaj nóżki, którymi będziemy mogli sobie o jedną wysokość zwiększyć i podnieść, tak jakby klawiaturkę, bardziej ją nachylić pod kątem. Do tego przewód, tak jak wspomniałem, wypinany, gumowy, co ciekawe. Z jednej strony gniazdem USB-C zakończony, z drugim pełnowymiarowym USB-kiem. 150 cm, więc spokojnie wystarczy do gdzieś tam tyłów naszego peceta. Klawiatura ciężka, tak jak wspomniałem, waży 1200 gramów prawie. To jest kawał solidnej, metalowej również, aluminiowej klawiatury, także przenoszenie jej będzie wiązało się z pracą mięśni, czy to w bicepsie, czy to na plecach, w zależności gdzie tam sobie ją ustawicie. Kailh Brown w moim przypadku to przyciski, które zostały zastosowane. O nich i ich działaniu powiemy sobie nieco więcej troszeczkę później. Klasyczny układ klawiatury US z wąskim, a raczej może z niskim, a dość szerokim enterem, z dwoma długimi shiftami, z dużym backspace'em na górze, z pełną klawiaturą numeryczną, no i z czymś, co jest kontrowersyjne, no i podzieli użytkowników na pewno, a raczej widzów bardzo mocno, bo mamy tutaj grawery przycisków, a raczej nie grawery, tylko oznaczenia przycisków zainstalowane, zamontowane na bokach, na spodzie. Nie widać ich patrząc z góry, nie widać ich patrząc z boków. <laughs> No, ktoś, kto, że tak powiem, nie widział nigdy tego typu stylu, to pomyśli, że ta klawiatura jest po prostu wybrakowana, że nie ma na niej oznaczeń, ale są tylko od spodu. Nieco dziwne rozwiązanie. Od góry prezentuje się estetycznie, nie będę ukrywał, ale funkcjonalnie ma trochę wad. Norma ochrony IP 54 łamane na 56, czyli jakieś delikatne może zachlapania powinna wytrwać. Nie testuję, wolę nie sprawdzać, nie chciałbym się o tym przekonać, że coś się stało. Mamy oczywiście podświetlenie, które jest dość delikatne, przyznam szczerze. Klawiatura jednak w zdecydowanej większości jest grafitowa i nawet to podświetlenie nie za mocno przebija się przez nią. Tym bardziej, że właśnie oznaczenia poszczególnych przycisków nie są prześwitujące, przegrawerowane, że tak powiem, na wylot, tylko no jakby, nie wiem, nałożone, nadrukowane, naklejone. Mamy oczywiście pełny N-key rollover. Klawiatura absolutnie nie blokuje się w żadnym możliwym momencie, działa bez żadnego problemu. No i mamy dołożoną do niej aplikację. Aplikację, o której powiemy nieco więcej za chwilę. Tak naprawdę z tych najważniejszych rzeczy specyfikacyjnych to jest wszystko. Czas na rzut okiem na to, jak to jest wszystko wykonane i skonstruowane, bo jest to klawiatura niecodzienna, nietuzinkowa, coś tam zostało i naprawdę interesująca. Zacznijmy od frontu. Teoretycznie zwykła, duża klawiatura. No poza tym, że nie ma na niej na górze znaków. W prawym górnym rogu mamy logo Dream Machines na takiej płytce jakby wmontowanej tutaj, plus 4 diody symbolizujące skróty klawiszowe, ewentualnie tab, numlock i tak dalej. Na górze sekcja F-ów i przycisków, nazwijmy to multimedialnych, ale no tak jak widać nie są za bardzo oznaczone, więc no trzeba po prostu dobrze pamiętać to wszystko, znać na pamięć, albo no, zaglądać tam od spodu. Teoretycznie jak się siedzi przy kompie, to to będzie widać, ale nie jest to aż tak od razu rzucające się w oczy, jak w przypadku tradycyjnych klawiatur. Ale nie to jest najważniejsze. Ona jest, tak jak wspomniałem, mega solidna. Jest wykonana z naprawdę jakiegoś, nie wiem, metalu, stali, która jest ciężka, która sprawia, że tutaj czujemy się bezpiecznie. Upadając na ziemię, bardziej bym się bał o panele niż o tę klawiaturę. Bardzo zamknięta konstrukcja. Wyciągnięcie nakładek na przyciski jest niemożliwe w zasadzie ręką. Trzeba korzystać z dołączonego kluczyka. Podświetlenie, które jest w zasadzie tylko ozdobne, ono nie pomaga nam rozczytać znaków, bo tak jak powiedziałem, świeci tak od spodu, stanowi tło dla całej grafitowej klawiatury. Te przyciski są bardzo matowe i bardzo chropowate, pokryte takim no, ciekawym jakimś tworzywem, sprawiają wrażenie Nie brudzących się, i to jest prawda, nie przejmą odcisków palców, nie niszczących się, nie zrysują Wam się <laughs> w żaden sposób właśnie ich oznaczenia, no bo są od spodu, to też jest plus, ale gdzieniegdzie widać tak jakby ich nierówności, tak jakby były jakimś lekkim papierem pokryte czy coś. Nie jest to absolutnie żadna wada, bo mam wrażenie, że taki był zamysł konstrukcyjny i mi się on naprawdę podoba, no, ale nie każdemu może to przypaść do gustu. W wersji brown, czyli w tej najbardziej takiej neutralnej pomiędzy pisaniem a graniem wersji przycisków, brzmi to wszystko bardzo dobrze. Ja lubię ten klik, taki lekko głuchy, lekko pusty, ale wyraźnie wyczuwalny, w którym momencie jest aktywacja przycisku. I takie jest wrażenie pomiędzy klasyczną klawiaturką a klawiaturą mechaniczną właśnie. Bardzo mi się to podoba. Od góry wychodzi przewód, który rozchodzi się zresztą na trzy możliwe strony. Możemy sobie poprowadzić go specjalnie przygotowanymi rynienkami, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to odstępy między przyciskami są naprawdę duże. Tutaj nie ma opcji, żeby nie nacisnąć nie ten przycisk, co trzeba. Też nie jest na tyle lekko nacisnąć poszczególne przyciski, żeby stało się to niechcący przez przypadek, tak jak miałem ostatnio w Genesisie. Tutaj nawet lewy shift, którego najczęściej używam do chodzenia po prostu przy CS-ie, ma idealną pozycję i siłę aktywacji, siłę nacisku. Bardzo mi się to podoba. No wysoki profil niestety, klawiatura jest taka gruba, bym powiedział, a możemy ją jeszcze podnieść nóżkami, więc na nadgarstki trzeba uważać, nie ma załączonej żadnej podstawki pod nadgarstki, ale jest pod tym względem i tak dla mnie spoko. Odłożę na razie pudełko na bok, bo ciężko jest mi tutaj operować. Może tak będzie widać w drugim kadrze. Tam w środku jeszcze wymienne nakładki latają. I zobaczymy, co dzieje się na spodzie, bo mamy tutaj kolejną solidną jakby część wykonania. Dwie na dole, dwie na górze, gumowane nóżki. Klawiatura mocno siedzi na biurku, naprawdę ciężko jest ją ruszyć, również za sprawą jej wagi. Ale wyjąć, otworzyć te nóżki jest naprawdę bardzo ciężko. Tu jest jakaś mocna sprężyna. Ja nie mam za bardzo paznokci, więc muszę się naprawdę przyłożyć i sporo siły w to włożyć, żeby taką nóżkę podnieść. Po jej podniesieniu oczywiście jest na lekko gumowanej również powierzchni nóżce, dzięki czemu nawet na tym wyższym profilu nie ma opcji, żeby nam podróżowała po biurku. Logo Dream Machines, kilka informacji producenta, no i te rynienki, o których wspomniałem, czyli wychodzący przewód USB typu C od tyłu, domyślnie na górę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby leciutko zostawić dystansu i wprowadzić go w rynienkę. Co tam się na tym laptopie biednym dzieje?
Chyba tam format systemu już idzie. <laughs> No ale tak jak widzicie, jest to do zrobienia. Więc wykonane to jest naprawdę solidnie. Moim zdaniem estetycznie. Czy funkcjonalnie? No tu już możemy się sprzeczać, różne osoby będą miały pewnie różne jakby opinie, ale nie można zarzucić tutaj tego, że to jest wytrzymałe, twarde, solidne, robi dobre wrażenie. Minimalne, gdzieniegdzie widać tylko takie kiepskie połączenia tego tworzywa z metalem. Jest to tak jakby lekko niedoszlifowane, ale ogólne wrażenia są bardzo dobre. Jeśli ktoś zna układ klawiatury na pamięć i nie przeszkadza mu, że nie zawsze będzie widać znaki, to jest to opcja moim zdaniem bardzo ciekawa.
Dream Machines dostarcza do swoich urządzeń również oprogramowanie. Niestety na ten moment do każdego sprzętu jest to osobna aplikacja. Tutaj mamy, jak widzicie, Dream Machines do klawiatury DreamKey, od razu wyświetla się ona w miniaturce. Po kliknięciu przechodzimy na główny ekran tego oto programu. W lewym górnym rogu mamy akurat profil, możemy sobie utworzyć nowe, zapisać bez problemu. Natomiast w gwiazdeczce, ikonce oznaczoną gwiazdeczką, mamy wszystkie te, nazwijmy, funkcje klasyczne, czyli przypisywanie makr, przypisywanie funkcji poszczególnych przycisków. Bez żadnego problemu możemy sobie podejrzeć, co dany przycisk robi i zmienić jego funkcję. Makra, remapowanie, funkcje myszki do klawiatury przypisane, wprowadzania tekstu, multimediów, kombinacje klawiszy, skróty, zmiana profilu, który sobie w tym momencie możemy skonfigurować, no i uruchamianie aplikacji, jeśli ma startować razem z systemem. Nie dodano funkcji użytkownika wydajność, czyli właśnie ustawienie wyłączenia skrótów klawiszowych, które mogą być niepotrzebne podczas gry. Klawiatura miękka. No jak widzicie, to wszystko jest słabo spolszczone, więc no za aplikację naprawdę <laughs> ciężko będzie jakoś bardzo pochwalić, no ale dobrze, to była ta gorsza część. Przejdźmy do podświetlenia. Tutaj w żaróweczce mamy efekty podświetlenia, które możemy po pierwsze z predefiniowanych ustawić według tego, co przewidział nam producent. Oczywiście każdy z takich trybów możemy dostosować jeszcze natężeniem, kolorystyką, jasnością i prędkością. Standard dla wszystkich tych klawiatur oraz kierunek, a także według własnego widzimisię zapisać sobie kilka takich ustawień, na przykład właśnie do FPS-ów, WSAD i strzałki. No, działa. Gdyby to było lepiej po prostu spolszczone, to myślę, że dużo przyjemniej by się z tego korzystało, a no tak jest po prostu jak jest. Nie dość, że każda sprzęt ma swoją osobną aplikację, no to jeszcze trzeba troszeczkę się po polsku domyślać. Lepiej po prostu by było zmienić język na angielski. Wówczas to jest troszeczkę bardziej intuicyjne, jeśli tylko angielski znacie.
Warto dodać, że podniesienie klawiatury na stopkach dość znacząco zwiększa jakby wysokość z tyłu, bo na dole, w najniższym punkcie, klawiatura ma do przycisku 29 mm, bez nóżek podniesionych na górze, ona i tak idzie już lekko do góry, 39 mm, a po otwarciu nóżek, które są zresztą pod spodem, rośnie nam ta tylna część do aż 55 mm. Jeśli są osoby, które lubią korzystać z bardziej nachylonej klawiatury, proszę bardzo, ten kąt się tutaj dość znacząco zwiększa. A skoro aplikację już mamy za sobą i która nie jest jakby moim zdaniem, znaczy sama aplikacja w sobie jest dobra poza kiepskim spolszczeniem, ale ja lubię, tak jak mówię, kiedy wszystko jest w jednym w hubie. Tutaj mamy do każdego urządzenia Dream Machines osobne sterowniki, osobną aplikację, to poza tym swoją rolę spełnia. A jak radzi sobie klawiatura na co dzień i w graniu? No, nie mam żadnych zastrzeżeń. Ja lubię Kailhe, lubię Browny, czy to pisanie, czy to ostre granie, nie robi na tej klawiaturze żadnego wrażenia. Nie udało mi się ani razu jej zablokować, nie udało mi się spowodować, że któryś przycisk nie został zarejestrowany. Wszystkie reagują bez żadnego problemu. Można włączyć nawet Mugena, nie wiem, czy jeszcze młodzi ludzie pamiętają, były kiedyś takie gry jak Mugen. Jedna osoba obsługiwała 8 klawiszy, druga kolejne 8 na klawiaturze i się grało na dwóch, napierdzielało tam Goku z Vegetą. I na tym by to bez problemu działało. Jestem tutaj o to spokojny. Bardzo szybko przenoszą się polecenia, absolutnie żadnego opóźnienia. Kilka możliwości konfiguracji w aplikacji, zbindowanie makr, no działa to wszystko tak, jak powinno. Stabilna na biurku, precyzyjne przyciski, szybki czas reakcji, do gier, do pisania. Dla mnie funkcjonalnie absolutnie bez zastrzeżeń. Wizualnie mnie się podoba, komuś może faktycznie te litery od spodu niekoniecznie, ale jedna rzecz podoba mi się nieco mniej, jest to cena tej klawiatury. No bo Dream Machines to marka, która, no nie oszukujmy się, nie jest jeszcze tak popularna, że gdzieś tam streamerzy ją wypromowali, czy po prostu gdzieś w sklepach często można spotkać produkty tej marki i jest jakby pożądana przez wiele osób, przynajmniej jeszcze tak nie jest, a kosztuje niemało. Na ten moment te ceny bardzo się wahają, gdzieś tam widziałem po 400 zł, ale to już chyba jest nieaktualne. Na ten moment producent sugeruje, że możemy ją kupić za około 300 zł na stronie producenta właśnie. I już to nie jest tak mało, bo nie jest bezprzewodowa, wymaga stałego zasilania i wymaga stałego podpięcia pod PC. Pamiętajmy o tym. I mimo iż jest twarda, silna, wytrzymała, szybka i precyzyjna, no to 300 zł to nie jest jakoś wybitnie mało. Tym bardziej, że no podświetlenie, które tutaj jest wykorzystane, służy tylko za ozdobę i nocą, jeśli nie zna się klawiatury, to tak naprawdę nic tutaj nie widać. No, trzeba być na to nastawionym. Ale No, sprzęt gamingowy tani nie jest, więc jeśli taki styl nietuzinkowy Wam nie przeszkadza, jeśli nie potrzebujecie klawiatury bezprzewodowej, a chcecie stabilności, szybkości reakcji, pewności działania urządzenia i ogólnej wytrzymałości, to Dream Machines DreamKey w trzech przyciskach, w wariantach przycisków, czy to redy, blue, czy browny, myślę, że może Was zainteresować. Mnie się spodobało, gram na niej regularnie, nie zamierzam zmieniać, nie rozczarowała mnie i dobrze wygląda na moim biurku. Także Dream Machines, DreamKey na kanale GiT, propozycja godna uwagi, choć nie najtańsza. Po myszce i podkładce, które były naprawdę bardzo tanie, tutaj cena okazała się jednak nieco wyższa. To by było na tyle. Z Wami dzisiaj Burzyk. Do zobaczenia.
Jest git.